Witaj! Niniejszy film przedstawi Ci krok po kroku, w jaki sposób używać aparatu w Samsung Galaxy S sześć Edge. Pamiętaj, wygląd menu w Galaxy S sześć może różnić się zależnie od regionu i operatora komórkowego, u którego nabyłeś telefon. Galaxy S sześć posiada dwa aparaty. Główny aparat wyposażony w matrycę szesnaście megapikseli, inteligentną optyczną stabilizację obrazu, szybki autofokus z funkcją śledzenia, automatyczną regulację ekspozycji, przesłonę o świetle f jeden dziewięć. Przedni aparat natomiast wyposażony jest w matrycę pięć megapikseli oraz tryby autoportret i autoportret panoramiczny. W niniejszym nagraniu zademonstrujemy, w jaki sposób obsługiwać i konfigurować funkcję aparatu w Galaxy S sześć. Na ekranie startowym wybierz aparat. Ekran podglądu w Galaxy S sześć został uproszczony i jest bardziej intuicyjny. Na ekranie podglądu znajdują się ustawienia aparatu, ikony szybkiej konfiguracji, możliwość ukrywania i wysuwania ikon ustawień, wyboru trybu fotografowania, przełączanie pomiędzy przednim i tylnym aparatem, wyzwalacz aparatu, nagrania wideo i miniatury fotografii. Jeśli przesuniesz palcem po ekranie podglądu w prawo, będziesz mieć szybki dostęp do trybów aparatu. Jeśli przesuniesz w lewo, możesz obejrzeć fotografie i nagrania znajdujące się w galerii. W menu szybkiej konfiguracji możesz ustawić lampę błyskową, wyzwalacz czasowy, tryb H D R i efekty obrazu. Kliknięcie ikony błyskawicy pozwoli Ci na włączenie, wyłączenie lub ustawienie automatycznego trybu lampy błyskowej. Przy pomocy zegara można ustawić czas opóźnienia przed automatycznym wykonaniem fotografii. Funkcja H D R pozwala na wzbogacenie kolorów i uwydatnienie szczegółów w ciemnych i jasnych lokalizacjach. Aby włączyć lub wyłączyć H D R, kliknij ikonę H D R, aż przejdziesz do odpowiadającej Ci opcji. Opcje efektów pozwalają na zastosowanie cyfrowych filtrów podczas wykonywania fotografii i nagrywania filmów. Po kliknięciu ikony ustawień aparatu masz dostęp do dodatkowych ustawień. Przewiń, aby obejrzeć pełną listę dostępnych ustawień. Pamiętaj, dostępne ustawienia mogą różnić się zależnie od wybranego trybu fotografowania i używanego aparatu, tylny lub przedni. Aby włączyć którąś opcję, przesuń suwak obok niej w prawo.
Opcja Rozmiar obrazu pozwala regulować rozdzielczość fotografii wykonywanych tylnym aparatem. Wyższa rozdzielczość zapewni fotografie lepszej jakości, ale będą one zajmowały więcej pamięci. Opcja Rozmiar filmu pozwala wybrać rozdzielczość nagrywanych filmów. Wyższa rozdzielczość zapewni nagrania lepszej jakości, ale będą one zajmowały więcej pamięci. Funkcja Śledzenie A F pozwala na automatyczne śledzenie i wyostrzenie wybranego obiektu, nawet gdy obiekt lub aparat poruszają się. Stabilizacja wideo pozwala na zredukowanie lub usunięcie rozmycia obrazu wywołanego wstrząsami podczas nagrywania filmów, będąc w ruchu. Opcja Linie siatki wyświetla na ekranie podglądu siatkę pomagającą wybierać obiekty. Funkcja etykiety lokalizacji pozwala oznaczyć fotografię etykietą G P S. Po włączeniu funkcji Przejrzyj zdjęcia. Fotografia jest wyświetlana od razu po jej wykonaniu. Szybkie uruchamianie pozwala na szybkie włączenie aparatu dwukrotnym naciśnięciem przycisku Home. Sterowanie głosem pozwala na wykonanie fotografii i nagrywanie filmów komendami głosowymi. Wystarczy wypowiedzieć odpowiednią komendę. Opcja ułatwia także wykonywanie autoportretów. Funkcja klawiszy głośności pozwala na wykonywanie fotografii, nagrywanie filmów lub przybliżanie i oddalanie obrazu przy pomocy klawiszy regulacji głośności. Opcja Ustawienia fabryczne przywraca domyślne ustawienia aparatu. Po włączeniu funkcji Szybkie uruchamianie możesz szybko uruchomić aparat, dwukrotnie naciskając przycisk Home, nawet kiedy ekran jest zablokowany lub urządzenie jest uśpione. Pamiętaj, niektóre funkcje aparatu są niedostępne, jeśli zostanie on uruchomiony z ekranu blokady lub gdy ekran jest wyłączony, a funkcje zabezpieczające uruchomione. Alternatywnie na ekranie blokady możesz przesunąć ikonę aparatu poza okrąg, aby go uruchomić. To wszystko. Właśnie nauczyłeś się obsługiwać aparat w Galaxy S sześć Edge. Więcej informacji i porad na temat smartfonów Samsung Galaxy S sześć i S sześć Edge znajdziesz w naszych pozostałych poradnikach.